Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Polski Griezmann, nie no, jestem Straiser, a to jest y, odcinek, powiedziałbym kolejny, ale długo nie nagrywałem. The next, jest w końcu walkout i kto to będzie? Jaka flaga? Ale czy to ważne? Nieważne. Najważniejsze jest to, że wracamy i uwaga, bardzo ważne dwa komunikaty. Po raz pierwszy zachęcam was do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na tym kanale od razu, na start, bez żadnej zapowiedzi, ponieważ dzisiaj czterdzieści cztery paczki z informem. Długo mnie nie było przed kamerą, natomiast ja lubię kamerę, kamera lubi mnie, jak widzicie cały czas mogę gadać, nie wstydzę się, nie zapomniałem, jak się nagrywa, także jestem tutaj. Oczywiście czerwony przycisk, jaki macie tutaj na palcu, naciśnijcie tam na dole, żeby był szary, nie czerwony, bo jak jest szary, to znaczy, że jesteście na bieżąco, a jeżeli nie jesteście na bieżąco z materiałami, to come on, po co tu w ogóle jesteście? Oczywiście chciałbym podziękować na start też Damianowi oraz Artizowi, bo oboje udostępnili mi swoje konta, gdzie otworzyłem też paczki z właśnie informami. Ich konta zostały otworzone podczas live'u z nagrodami za FUT Champions, czy też podczas grania FUT Champions, także to będziecie mieli na koniec udostępnione. A na początek mały ekskluzyw w moim wykonaniu, czyli moje konto, gdzie jest jedenaście paczek z informem. Na tych dwóch poprzednich kontach y, zwróciło nam się. Powiem szczerze, teraz spoiler alert, zwróciło się. Nie powiem, co wpadło, ale zwróciło się. Zobaczymy, czy na moim koncie też będzie się opłacało te paczki zrobić. Powiem wam szczerze, wątpię, wątpię. Na tych dwóch kontach miałem na tyle dużo szczęścia, że wątpię, żeby tutaj coś się zwróciło, ale liczę na to. Liczę na to i piszcie w komentarzach, co wy trafiliście w paczce z informem oczywiście. Długi wstęp? No długi wstęp. Straiser zawsze robi długi wstęp, ale co, co zrobisz? No nic nie zrobisz. Jak, jak nic nie zrobisz, to, to nic nie zrobisz. Aha, zachęcam was do wbijania na mojego Instagrama, na czole teraz wam się pokazuje. E, Polski Griezmann, po prostu. Po prostu polski Griezmann, nie? Duże czoło, długie włosy, co tu więcej trzeba chcieć, nie? Może sobie przefarbuję na blond, to będzie lepiej wyglądało. I jeszcze jeden ważny komunikat. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to konto na YouTubie, ten kanał na YouTubie, no to nie zamykamy go oczywiście, po co miałbym go zamykać? Chciałbym wam powiedzieć, że mega ważna rzecz, daily, chodzi daily. E, co oznacza daily? Czy to będzie cały rok daily jak Freeze? Nie, to będzie daily do końca roku. Także od dzisiaj do końca roku o godzinie czternastej codziennie na tym kanale będziemy się spotykać. Będą to odcinki z Fifki, natomiast będą to odcinki różnorakie. Nie będzie tak, że będzie pięć razy ta sama seria w ciągu pięciu dni, tylko będzie na przykład jedna seria, później inna seria, później jakiś luźny odcinek, później jakiś inny luźny odcinek, później powrót do tej pierwszej serii z pierwszego dnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć jutrzejszego dnia o godzinie czternastej, ja wam podpowiem. Ja już wiem, co to będzie i będzie to troszkę mm, związane z czerwonym kolorem. A teraz lecimy już do paczek, bo ja za długo gadam i ja wiem, przepraszam bardzo, lecimy. A więc tak jak wam powiedziałem, mamy dwanaście paczek, a raczej jedenaście paczek z informem na moim koncie. Plus Davida Beckhama. Davida Beckhama dzisiaj nie otwieram. Davida Beckhama sobie otworzę kiedy indziej. Wcale nie jest tak, że to będzie jeden z tematycznych odcinków na tym kanale w ogóle.
Wcale. A, no i też, yy, co wy na to, żeby polski Griezmann miał też yy, kontrakt z Nike'ą? Myślę, że dobry kontrakt by wyszedł, co? Nike'a? Jak możecie, to piszcie do mnie, nie? Ja się nie obrażę. Korki jakbym dostał za trzy stówy raz na rok, to pff, panie, ja bym się mógł sprzedać. Ja bym się mógł sprzedać. Dobra, żarty żartami, ale już teraz na poważnie lecimy. jedenaście paczek, miejmy nadzieję, że ten odcinek nie będzie za długi. Piszcie w komentarzu, co wy trafiliście najlepszego w tych paczkach i ile najwięcej paczek wam się udało otworzyć na waszej e, przygodzie z FIFA dwadzieścia jeden, właśnie z Team of the Week. I czy wam się zwróciły te S B C, czy nie? Tak jak wcześniej wspominałem, są konta, na których się zwracało. No i zobaczmy, czy moje też będzie do nich należało. Jak widzicie, bieda jest duża u mnie na koncie, ale zobaczmy, może akurat tutaj tym razem ta bieda się na coś przyda. Pierwsza paczka, czy będzie walkout? Nie ma walkoutu w pierwszej paczce, ale są banery, no w informie chyba ciężko zrobić tak, żeby nie było banerów, Dawid. Francuz na L O. Olympique Marseille? Nie znam, nie znam, nie znam, jest to Amavi, okej. Zaczęliśmy pierwszą paczką z tamtej strony, to może teraz ostatnia paczka z Team of the Week w tym całym katalogu, który mamy właśnie w FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team i tutaj może będzie walkout, też bez walkoutu, także dwie pierwsze paczki, dwa razy bez walkoutu, oby to nie był Amavi. Polska! Napastnik, no musisz, nie, myślałem, że Christopher Piątek, Pio, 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 a to tylko i wyłącznie Adryan Mierzejewski. Zostało dziewięć paczek. dziewięć na pół, cztery i pół, czyli będą cztery paczki po jednej, cztery paczki po drugiej i środkowa paczka, która jest tą numer pięć, przyniesie nam w tym momencie walkout. Zobaczycie, ja przewiduję przyszłość, ja nie sram tutaj... Mm. E, co? Co? Nie, nic, nieważne, nie było tego, e, nie było tematu Niemiec. Prawy obrońca z klubu, którego nawet nie znam. To musi być dobra karta, Wish, Wish, bardzo świetny Wish, yy, wow. Trzy paczki były fatalne, więc może czwarta paczka będzie lepsza. Jak to mówią, do trzech razy sztuka, jak wam nie idzie, to próbujcie dalej. Albo mówią też, otwórz cztery paczki, nie miej ani jednej walkoutu. siedemdziesiąt pięć procent ogólnej ten zawodnik Smets ma, nie? Coś tak kojarzę? A nie, przepraszam, przepraszam, kierowniku siedemdziesiąt osiem, to już jest dojrzały człowiek. To jest paczka numer pięć. To już mi się nie podoba, to już to na początku było śmieszne, teraz to już w ogóle nie jest śmieszne. Następna paczka i już jesteśmy tak naprawdę na trzech czwartych. A, jeszcze mamy duplikat i paczka po paczce. Świetnie, nie no super, ekstra, fajnie, fajnie, fajnie. To już bym chyba wolał trafić duplikat y, Mbappe, nie? Serio, dobra. Y, bez zbędnego przedłużania i bez beki lecimy z kolejną paczuszką. Walkout, to jest priorytet, walkout. Nie, po co? A komu to potrzebne? A na co to komu? Iworyjczyk, napastnik. Czy to będzie Gervinho? Ej, okej, okej, dobra. Nie, żebym coraz bardziej się martwił, że nie trafię nic dobrego, ale coraz bardziej się martwię, że nie trafię nic dobrego. Mm, kolejna paczunia i znowu bez... Jak może być tyle paczek bez żadnego walkoutu? Ja już nie mówię tutaj o jakiejś karcie wartej miliony monet. Ja tutaj mówię o zwykłej, kurde, karcie, która będzie miała osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej i będzie walkoutem, bo...
Tego nawet nie trafiliśmy. No halo, Jose Fonte. Paczka kolejna, już straciłem rachubę. O, walkoucik! Get the fucking way! Let's go! Brazylia! Woo! S P! Okej. Mm. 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 Dobra. No okej. L K S Łódź yy, płakał jak oglądał, <laughs> natomiast... Eee, no dobra, no widziałem go w paru składach i naprawdę robił robotę tym zawodnikom. No, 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 no robił tym graczom robotę w tym środku pola. Lećmy ciągiem, lećmy hurtem. Nie robię skipu między Paulinho a kolejną paczką. Może będą dwa walkouty z rzędu? No, to, otóż nie. Otóż nie, jakby to powiedzieli w jeden z dziesięciu. O proszę. Ale za to tylko jeden duplikat na tyle paczek, to też trzeba docenić, to też trzeba umieć e, oddać królew, królowi co królewskie. Dwie paczki do końca na moim koncie, a później już tylko konto Damiana i Artiza. No, come on! Do końca mnie trzymali, no i do końca będą mnie trzymali, do końca, Marokańczyk. Uhuhu. Do końca będą mnie trzymali w, teraz w niepewności, czy trafię te dwa walkouty na ten opening, czy nie. El Arabi to był zawodnik, który właśnie wypadł nam z tej paczki, natomiast ta paczka była tak dobra jak przeterminowane fistaszki, także not. No i ostatnia. Ostatnia paczka. Ja dałem pad na bok, czekamy na walkout. Nie ma walkoutu. Jak tu mają być emocje, jak tu jeden walkout na moim koncie poleciał. Jak, jak w krzyku. Kto wie, kto wie. Zobaczmy. Let's go, let's go. Bez zbędnego przedłużania jedziemy z pierwszą paczunią. Czy trafimy przynajmniej tak dobrą kartę jak poprzednio, czy nie, z tego informa. Zobaczymy, zobaczymy. To wszystko jest przed nami. Po co się pytać na starcie, co będzie z nami, nawet jeżeli już w Polskę trafiamy, no to będzie to bramkarz z Fiorentini Drągowski osiemdziesiąt jeden. Polak Rodak jak najbardziej na plus. Zobaczmy, zobaczmy. Może to będzie właśnie ta paczka, w której trafiamy. Brak... Oj, byczku, byczku, siedemdziesiąt sześć, przepraszam bardzo, jak ja mogłem tak obrazić. Oczywiście, że pan lepszy. Jak krew z nosa, może trzecia paczka, może trzecia paczka na tym koncie przyniesie nam w końcu walkout. Jest to siedemdziesiąt sześć Levi, let's go. Kolejna paczunia, bez walkoutu, cztery paczki z rzędu. Niane. Na koncie Artiza w tym momencie już mieliśmy dwa walkouty.
Na tym końcu jednego jeszcze. Ewidentnie nas przygotowują do tego. Przygotowują do tego, że trafi coś mega porządnego, to będzie Bamford.
Eee, Bamford.
Okej. A druga? Ty, no tak słabych paczek z informem to ja dawno nie widziałem. Albo to jest jakaś cisza przed burzą i zaraz trafimy Ronaldo, Messiego czy kogoś innego. Albo to jest najgorszy opening z informami ever. And the second, and the next. Jest w końcu walkout! I kto to będzie? Jaka flaga? Deutschland! Napastnik. Cześć, Timo Werner! Uuuu! To była właśnie ta cisza przed burzą. No elo, witamy! Siema! Aaaa! Tak się drze chłop, tak. Aaaa! Ktoś mi nade mną na palec, a on Aaaa! Timo Werner, cyk. Easy, easy peasy lemon squeezy, Straiser trafia Wernera. Eee, no i łapie za stera. Drop na walkouty jest obniżony, byczku. Let's go. Next, uh, next inform we will pack will be a walkout. I to będzie to da Silva jest.
Chyba nie, chyba nie, chyba nie będzie. Zbyt duże przywiązanie do Polaka Roberta Roberta Lewandowskiego. Natomiast kolejna paczka, kolejna do knockoutu.
Ale czy nas to przeraża? Nie, nas to nie przeraża, nam to nie przeszkadza. My jesteśmy zadowoleni, bo i tak już ten opening wyszedł na plus. Już się zwróciło X D, no jasne, że tak. Przez otwarte to na pewno się zwróciło. Kolejny baner. Arbilla, a to znam. pięć pak do miliona. Tym razem Trałka. <laughs> No jasne, że musiał być Quick. Bongonda. Eee, we will see what we can do. Hyde Park z Neymarem to było złoto. Było walkout, walkout, jest walkout, jest super pack opening i co to będzie? Deutschland! Jezus Maria! Dobrze! Super! Kurde, zobaczyłem Niemcy i się przeraziłem. A to, oj, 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 już tak długo przytrzymało mi tą jedną diodę. Mówię, kurwa będzie, a tu nie ma. Perotti, tak jest, obecny Team of the Week Perottiego kojarzę. Eee, no. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o paczki, które trafiliśmy w tym e, live'ie, na tym live'ie, na tym e, krótkim urywku. pięćdziesięciominutowy live z otwierania paczek z informami.
Na koncie Artiza numer dwa paczka, e, znowu tutaj e, średnio to się prezentuje w tym momencie. E, super. Antonio, tak? Nie, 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 Bowen. E,
Let's go! Tutaj nie ma to tamto, nie ma popierdóły. Paczka numer trzy z walkoutem tym razem. Będzie walkout, pierwszy walkout na trzy paczki na koncie Artiza i zobaczmy. A Anglia. Lewy obrońca. Chilwell, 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 Chilwell. Okej, Chilwell. Ben Chilwell. Ben Chilwell. Sergio Ramos teraz leci. A w paczce będzie znowu walkout. Dwa walkouty z rzędu i zobaczmy, czy będzie coś ciekawego, czy nie tym razem. Hiszpania, Ramos, Ramos, Ramos. Aj, jakby tu Ramos poleciał. Jakby tu Ramos poleciał, to by była niezła imba, ale jest Parejo osiemdziesiąt sześć. Eee...
Także cały czas wierzymy w y, trafy i tym razem jest walkout, więc zobaczmy, czy ten walkout w końcu będzie bardziej... Yy, Wilfried Zaha! Zaha! Woohoo! Dobrze, dobrze, dobrze. To jest dobry traf. To jest dwieście tysięcy. To jest dwieście tysięcy monet na koncie w tym momencie. Dobry traf! I myślę, że większość S B C się w tym momencie zwróciła. Wilfried Zaha z Crystal Palace. Artist już siedział tak wbity w fotel, już mówi: Jezus, po co ja te paczki robiłem? A to nagle e, wleciał Zaha.
Ósme i trzy walkouty, ósme i trzy walkouty i jedziemy dalej. Jeżeli się pogubiłem, to chyba się pogubiłem. O, już myślałem, że fajnie, ale to będzie osiemdziesiąt dwa. A to dwieście dziewięćdziesiąt fajnie. Dziewiąta paczula i czy będzie walkout nie. I czeka na dziesięć, i czeka na dziesięć, wierzę, dziesiąta paczka, będzie walkout, uj, gnój, a my trafiamy Young Boys Bruno i zawodnika o nazwie Insane.
Już się sam pogubiłem, jest walkout! W trzynastej paczce jest walkout. Jak tu będzie Portugalia, to się zesram. A, Hiszpania. Bramkarz. Deportivo Alaves, osiemdziesiąt cztery pewnie, tak? Dobrze mówię? Tak jest. Pacheco. No dobra, no Pacheco to nie jest najgorsze.
Na końcu Artiza i zobaczmy. Bez walkoutu, bez walkoutu. No kurczę, cztery walkouty na razie. Grek, S T O, A, A, i będzie to Manto.
Jest walkout, okej, świetnie. To jest świetna statystyka. To jest świetna statystyka. To znaczy, że jedna trzecia to walkouty. Ale jest to tylko i wyłącznie osiemdziesiąt cztery. Bramkarz z Nicei, Benitez. Niby tylko, ale też aż, czyli średnio. I niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba, a jak się z nią nie zgadzamy, to się sami przechadzamy. Swoją drogą dobre statystyki jak na początek gry, więc jakby to był początek gry, to ta karta byłaby dobra. Dobra mordeczki, podsumowując ten odcinek, no nie ma co się oszukiwać. U mnie wyglądało to fatalnie. Zwróciło mi się pięćdziesiąt ka na jakieś dwieście pięćdziesiąt wydane na te paczki. No na koncie Damiana, na koncie Artiza, jak widzieliście sami, Timo Werner, Wilfried Zaha, więc naprawdę, naprawdę dobre paczki poleciały. Natomiast no u mnie tego nie było, u mnie zabrakło tej kropeczki nad i, tej truskawki na torcie, czy tam wisienki na torcie, zależy, ktoś lubi przejeżdżać stare baby na pasach, czy nie. Dziękuję wam bardzo za uwagę, kto dotrwał do tego momentu, pisze dotrwałem do tego momentu, albo napiszcie po prostu Polski Griezmann. A ja się z wami żegnam, napisy końcowe, kurtyna zjechała, no i cześć!